Czy my tam będziemy codziennie pić? Myślę, że nie.
Jak przychodzą...
Dawaj, dawaj, idziemy na piwo. Ej, widzę wódę.
Co?
Woda.
Wódka znaleziona, alkohol.
Woda na dole. Ej, mi się tak pić chce piwa.
No, mi też.
Do you have beer?
Like NFC?
You have no beer? It looks like wine.
Czy mi się spaliła?
Dobra, ja bym się napił piwka szczerze, więc no.
Jedyne, co zaskakuje, jakie jest menu jedzenia na ten lot.
Ej, tu jest woda.
Gdzie?
Tu.
Cudowne mam. Zdrówka.
Zdrowie widza. Oreo Cafe. Tu na bank daję piwo.
Ja to jadę tam zwiedzać. Jest piwo?
Czemu?
Ale tam jest piwo przecież.
Jest piwo.
A jest piwo.
A po co nam piwo, jak my mamy piwo od chuja?
Ej, kurwa, to jest drink?
Nie wiem, ryżówka ma.
Nie, dzień pachnie jak drink, no.
Nie, to drina.
Nie, to drink jest no.
Jak chuj drina.
<laughs> Mocne. Walę to na raz i bierzemy nexta.
No i spoko.
Weź mi jeszcze jeden. Paweł, udało ci się? Coś tam będę mówił do tej kamery, ale...
Uważasz, że są dobre Żydy?
Tak.
No to właśnie, no to dlatego nie ma co generalizować.
Tak jak dobre murzyny, dobre białasy.
Nawet murzyny są dobre.
No tak, mówię, no właśnie mówię.
No oczywiście, że tak.
Czy my tam będziemy codziennie pić? Myślę, że nie.
Czwarte Long Island.
Pokazywaliśmy dwa razy. Dwa razy braliśmy i pokazywaliśmy.
Stary. Ja jestem najebany od 2 godzin minimum,
Nie czuję się.
Ja coś napierdoliłem ten troszeczkę.
tak.
No jest u nich dzień, to prawda.
Czy będę zaczął się nauczyć w Chinach? Nie! O, co jest?
Co?
A, to w tą stronę. Jest napierdolone, rozumiesz to? Nie, już ryżówkę wypiłem jeszcze jedną. Tutaj z Pawełkiem ryżówkę piliśmy.
Co? Jaką? Co wypiłeś? Ryżówkę?
Tak, na gwinta 2-4 tutaj mamy otwarty obok.
Skąd mieliście ryżówkę?
Obok.
Serio?
Oczywiście. Czy my tam będziemy codziennie pić?
Jeden bar, drugi bar, trzeci bar, czwarty bar.
To biorę 4. Smolder nie będzie już aktywacji, bo wydmuchał 000 właśnie.
To są spokojne, nudne streamy.
Wystarczająco wysoko? Moim zdaniem, drodzy widzowie, Suchar powinien zainwestować w taką kamerę, co wykrywa.
Jak ktoś nagrywał na YouTubie Chiny, to oni sprawdzali te nagrania, żeby pokazywać te Chiny od dobrej strony. My też pokażemy od dobrej strony.
No, co panowie, no. Jesteśmy w Chinach, tak? Na komisariacie, znaczy przed komisariatem. Dobrze wyglądam na zdjęcia policyjne?
Nie wiem, pojebano.
A dobrze wyglądam na zdjęcia policyjne?
Tak.
Jak coś?
Dobrze wyglądamy, no. My tam będziemy codziennie pić? Myślę, że nie.
Co ty robisz?
To sobie drina robię.
Jednego drina ty robisz?
O kurwa, za dużo chyba trochę.
Ile żeś wyjebał tego?
200 ml.
Wszystkie!
Myślałem, że ta szklanka większa trochę, szczerze. Czy będę dążył się w Chinach? Nie! Siema.
Gdzie ty teraz?
O kurwa!
First blood.
Nie jestem Smolder.